Moi drodzy, to koniec. Dobra. Ale raz tak na serio. Wiem, że przez bardzo, ale to bardzo długi czas mnie nie było. Dawałem trochę dupy, jeżeli chodzi o filmiki, live'y i tak dalej. Ale dajcie mi to wyjaśnić. Problemy na początku były też takie, że miałem... Ee, nie miałem tak jakby odpowiedniego sprzętu, żeby w ogóle dla was nagrać, bo cały czas a to problemy były z klatkami, a to problem z F P S-ami, a to to, a to tamto, siamto i owamto i tak dalej. Ale udało mi się to w jakiś sposób naprawić. Mogę już w końcu normalnie nagrywać. Mam teraz aktualnie stałe sześćdziesiąt F P S-ów, więc bardzo mnie to cieszy, że mi się to udało w jakiś sposób naprawić. Live streamów jak na razie jeszcze nie będzie, ze względu na to, że cały czas je testuję i próbuję naprawić w jakimś tam stopniu, żeby nie było bufowania, klatkowania, no i żadnych lagów, a to jest bardzo ciężkie ze względu na to, że praktycznie staram się pracować ze swoimi znajomymi, mm, którzy mi w tym starają się w jakiś sposób pomóc, ale no nie udaje nam się to. Z niewiadomych przyczyn po prostu mój komputer odmawia posłuszeństwa i nie idzie, nie dajemy rady tego w, stop-, w jakimś stopniu w ogóle naprawić, żeby to się naprawiło. Ale i tak cały czas próbujemy, walczymy z tym, ale postaram się z tego, że teraz jest kwarantanna, to postaram się po prostu wrócić w jakimś stopniu, chociaż z tymi filmami i tak dalej, no bo szkoła mi odeszła w jakimś tam stopniu, bo wcześniej to wiecie, średnio to się szło nagrywać, kiedy była szkoła, no bo już wiecie, koniec klasy, no to trzeba, znaczy ostatnia klasa, no to wiecie, trzeba ocenki mieć dobre i trzeba zdać egzamin. Więc, e, tutaj też przez to nie miałem za bardzo czasu, żeby w jakimś stopniu nagrać. No i też za bardzo chęci, no bo cały czas próbowałem ze znajomymi i też sam to w jakimś stopniu naprawić, no ale po prostu nie szło. No i w pewnych momentach, że po prostu poddawałem i mówiłem sobie, dobra, pierdolę, to już mam dość. Ale tak posiedziałem sobie chwilę, pomyślałem też trochę po dłuższym czasie, że kurde, może już nie nagrywam i tak dalej. Zszedł ze mnie ten stres, że tutaj nie ma odcinka, tutaj rozum sobie pójdzie i tak dalej. Zszedł ze mnie ten stres, ale też po czasie zaczęło mi czegoś brakować, bo jednak takie może mało nagrywałem, ale oczywiście też w swoim życiu troszeczkę odcinków nagrałem tych udanych i oczywiście nieudanych. Tak na przykład jak Assetto.
Czyli seria Niedzielne Latanie, z Apexa parę editów.
I know the best, yeah. All this yen I collect, yeah, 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 yeah.
Dobra, moi drodzy, obsrałem zbroję, ale ugrałem. No i tak samo z Rainbowa z, z, z ekipą też się udało nagrać. Ale moi drodzy, kończę z tym. Biorę się w końcu w garść. Postaram się w jakimś stopniu, mówię, powrócić z nagrywaniem odcinków, yy, z tym wszystkim. Mam zamiar też zacząć yy, serię na kanale, którą mam nadzieję, że uda mi się skończyć, czyli po prostu serię z Minecrafta, z hardcora. Taką, gdzie będę po prostu próbował przejść Minecrafta hardcore, yy, w sensie zabić smoka i tak dalej. Postaram się to zrobić, bo wtedy, no to wiadomo, no w tamte moje serie były to wtedy trochę oszukane, no bo tam na live'ach prowadziłem się, pytałem was, <laughs> czy mogę, czy przymykamy na to oko, czy już kończymy serię i tak dalej. No można powiedzieć, że się nie przykładałem do tego, co robię, robiłem to tak dosłownie na odpierdol, robiłem tak po prostu, żeby o było. No i to też nie było za dobre wobec was, no i też wobec mnie. No wiadomo, nie przykładałem się do tego, co robię. Ale teraz mówię, mam zamiar to zmienić, postaram się to zmienić, powrócę może do ekipy. No teraz jak na mnie wołają w ekipie z Rainbowa, to emeryciarz, bo praktycznie już przestałem też grać w Rainbowa ze względu na totalnie już brak sił psychicznych, ze względu też na nerwy, bo już no ta gra jest totalnym shitem, ale i tak fajnie się jednak tak grało z ekipą w starych czasach. Jednak wtedy to wtedy się bardzo fajnie, fajnie się grało i tak dalej. Szło fajne filmiki porobić z tego wszystkiego. Więc no jednak postaram się powrócić. Może mi się uda, może nie, nie obiecuję. No i też wracając co do tego mojego nagrywania.
Wyglądało to mniej więcej w taki sposób, że wracając co do tego mojego nagrywania, to wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że po prostu nagrywałem byle co, byle jakie odcinki, po prostu żeby były. I myślałem, że może w jakimś stopniu się wtedy wybije, po prostu byle co, to co będę nagrywał, to może się przyjmie, może nie. No po prostu robiłem to na odpierdol, bo wtedy moja kreatywność była bardzo średnia, no i tak samo jak yy, moja ta, o Jezus Maria, jak to się teraz nazywało? Yy, moje chęci do tego. Ale mówię, troszeczkę sobie pomyślałem i brakowało mi jednak tego nagrywania dla was, dla tych moich może stu sześćdziesięciu widzów. Dla co po niektórych to mało, ale dla mnie to i tak to już jest jakieś tam osiągnięcie, no bo w dzisiejszych czasach osiągnąć cokolwiek na YouTubie to to jest, mówię, graniczy z cudem. No bo tam wiecie, każdy już po prostu siedzi przy praktycznie stałym YouTuberze, na przykład jak przy Frizie, przy, nie wiem, przy Gimperze i tak dalej, przy Nitro i Samu, no wiecie, tacy to już co nagrywają od dziesięciu, dwunastu, jedenastu lat, którzy już są po prostu bardzo znani. I każdy praktycznie przy nich siedzi. Dlatego tacy mniejsi youtuberzy to mają troszeczkę gorzej w rozwoju swoim, muszą się po prostu więcej napracować. No i też wracając co do mojej pracy na YouTubie, co tam już opowiadałem wam, że no po prostu nie przykładałem się do tego. No tak to mniej więcej wyglądało, że się po prostu nie przykładałem do tego, co robię. Robiłem to dosłownie od czapy na odpierdol. Praktycznie większość moich filmików była od czapy. Tak samo jak i live'ów, że po prostu je odpaliłem, widzę, że nikt nie wbija, co myślę, dobra, jebać, to wychodzę, a nie, że po prostu grałem, bo tak chciałem, tylko po prostu myślałem, że może ktoś wbija, jak nikt po prostu nie wbija przez piętnaście minut, to kończyłem tego live'a i go usuwałem, więc to było też słabe z mojej strony. No i też na przykład połowa moja, moich projektów no nie była za bardzo udana, na przykład jak serwer dla widzów, który no... No niestety, nie będę was okłamywał, wątpię, że kiedykolwiek powróci. Albo może kiedyś, ale to nie obiecuję w, w ogóle, że to kiedykolwiek powróci, to jest tylko takie może z tyłu głowy. Bo, bo po prostu mówię, ten projekt był totalną klapą, w sumie jak połowa moich projektów, z orga-, z, w ogóle z organizacją to w ogóle już... No, z organizacja to już na sumie tam nie było. To już w ogóle też była klapa. No i też po prostu... Mm, moja wiedza na temat YouTube'a i tak dalej, no bo wiadomo, każdy się uczy, a już tym bardziej ktoś jak, nie wiem, nagrywa może takie po prostu o tak dla fanu, a dla kogoś, kto chce po prostu osiągnąć coś na tym. Ja postaram się teraz coś osiągnąć, po prostu mówię, yy, yy, postaram się w jakimś stopniu zrekompensować wam to moje jakby takie lenistwo, nic nie robienie i tak dalej.
Po prostu postaram się zrobić coś, żeby jednak ten kanał nie skończył się na tych stu pięćdziesięciu subach, tylko <laughs> może na milionie. Nie no, no wiadomo, to akurat to mogą być może marzenia, ale to żeby marzenia się spełniały, to wiadomo, trzeba do nich dążyć. Tak samo jak i też na przykład gierki z widzami, to też była totalna klapa, bo praktycznie coś się nie udawało, bo tutaj musiałem zrobić to, tutaj nie zrobiłem tego i musiałem skończyć live'a, tu to, tu tamto. No po prostu wiele obowiązków zaniedbałem je na przykład z psem, albo na przykład, nie wiem, z domem. Ale dzięki temu, że jest teraz kwarantanna, to mam teraz więcej czasu dla siebie, żeby do tego wszystkiego przysiąść, żeby to sobie ogarnąć, żeby to po prostu poszło do przodu, a nie stało w miejscu na jakimś gównie. Dlatego po prostu teraz y, mój powrót zacznę od nagrania Minecrafta Hardcore i od prowadzenia normalnej serii z Minecrafta, tak samo jak i z G T A pięć. Oczywiście się postaram to zrobić w jakimś stopniu, kurwa, też pada. Na przykład z ekipą coś ponagrywać z G T A pięć, z Rainbowa, no po prostu zacznę teraz nagrywać regularnie. No i też oczywiście z nowej gierki, z... Jezu, jak ona się nazywała? Coś tam na P. Nie pamiętam dokładnie jak, ale też na przykład jeżeli uda mi się live'a ogarnąć, to na live'ach, a jeżeli nie, no to będzie to jak na razie na odcinkach pokazywane. No i też na przykład te projekty, mówię, serwer dla widzów to w ogóle była totalna klapa. Za... Wydawało mi się, że to będzie totalnie proste, ale jednak jak się już za to wziąłem, to nagle takie pfło, kurwa, co to jest? Jakiś inny świat, dosłownie. Starałem się jak tylko mogłem. Oczywiście wiadomo, zawsze są takie śmieszki, heheszki, że o, widzę tutaj jakiś serwer, widać, że zapłacił pieniądze, to mu coś porozpierdalał. I takie zachowanie to też nie było fajne, bo ja się starałem i tak dalej, no a większość ludzi to po prostu niszczyła. Niszczyła moją pracę, w sumie też i waszą pracę, bo w sumie bez was to by mnie nie było tutaj jeszcze w sumie w ogóle. Bo może rozwój mojego kanału idzie jak krew z nosa, ale w ogóle idzie do przodu, więc, więc to jest jakiś tam progres z mojej strony, tak samo jak i z waszej strony, no bo tak już jak wspominałem, no to bez was mnie tutaj w ogóle by nie było, ja bym się nie starał, no i bym dalej po prostu sobie pykał w gierki i no, tak by to wyglądało mniej więcej. Dlatego teraz po prostu mówię, będę się starał w jakimś stopniu wszystko zrekompensować, naprawić. W skrócie mówiąc, nowy Pompeusz.
Wow!
Będzie próbował powrócić i nagrywać regularnie. I też jakieś świeższe seryjki, na przykład, nie wiem, jak będzie G T A sześć, Cyberpunk i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli na przykład już będę miał robić jakieś eventy albo giveawaye i tak dalej, to będę was o tym informował na moim Facebooku, którego macie na y, głównej stronie na moim kanale. No i też oczywiście w linku w opisie. Normalnego Minecrafta też oczywiście coś ponagrywam. No mówię, z wielu różnych gier postaram się coś ponagrywać, żeby po prostu ten kanał odświeżyć w jakimś stopniu i żeby ten kanał miał jakiś sens, a nie takie nagrywanie po prostu od czapy, żeby coś było i na wyjebce, żeby po prostu było i może się uda, a może nie. Nie, teraz po prostu postaram się nagrywać regularnie, nagrywać po pro- odcinki takie w miarę z sensem. Tak samo jak już na przykład planujemy z ekipą y, fajny odcineczek z G T A pięć, który wleci w czwartek bodajże, albo w weekend, jeżeli uda się tam zebrać daną ilość osób. I po prostu zobaczymy, jak to będzie. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie, bądźcie przy tym te osoby, które już w sumie zostały, no bo widzę, że już większość osób ode mnie odeszła. Tak samo dlatego no troszeczkę słabo, że ode mnie odeszli, ale też dziękuję tym osobom, które w sumie zostały i cały czas czekają na mój powrót, albo po prostu są, bo im się nie chce kliknąć fajnego przycisku unsub. Może to też i tak wyglądać, a nie, że po prostu na mnie czekacie, tylko wam się nie chciało po prostu kliknąć przycisku unsub. No, dlatego będę się starał po prostu nagrywać nowe produkcje, bo G T, na przykład z Among Usa, z Among Usa też fajna gierka, bo widzę, że też jest popularna, więc może też coś nagram z ekipą, bo jest dużo osób z moich grona znajomych, przyjaciół i tak dalej, którzy w nią grają, a ja jeszcze nie, więc też to będzie ciekawe. Tak samo jak i livestreamie muszę sobie ogarnąć, bo na live'ach praktycznie cały mój kanał się rozwinął, na samych livestreamach, później weszły odcinki. Znaczy w sumie na początku były odcinki, tylko że te odcinki gówno dawały, więc później wpadłem na pomysł, hej, że będę robił livestreamy, na livestreamach się bardziej wybije i w sumie od tego wszystkiego się zaczęła cała moja kariera na YouTubie, bo zaczęło to się wszystko rozwijać do przodu, a nie do tyłu. Dlatego, moi drodzy, oczekujcie mojego powrotu, który będzie już niebawem. I dziękuję wam wszystkim za uwagę, tym, którzy mnie wysłuchali do końca i tym, którzy jeszcze ze mną zostali. Dziękuję za uwagę i widzimy się wkrótce.